więzi bliskie, to same to weryfikują. Nie da się mieć bliskiej więzi według mnie i być perfekcyjnym, zgrywać perfekcyjnego, bo nikt nie jest perfekcyjny i nawet ten nasz Pan Bóg, mimo że nigdy grzechu nie popełnił, to i tak się ogołocił i stał się człowiekiem podlegającym lękowi, podlegającym pokusom, pokusom trudom różnego rodzaju. Biologii. Biologii, ciału. Wszedł z nami w bliską relację, bliską więź. Stał się jednym z nas, więc to jest takie właśnie bycie jednym z nas. Ja jako Chrześcijanin, ja chcę być jednym z ludzi. To nie znaczy, że chcę być jak świat. My się różnimy od świata, ale to nie jest tak, że jesteśmy perfekcyjni. Ktoś powie, jak ja mam głosić Ewangelię w pracy? Myślisz, ja się boję, bo ja. Bo ja popełniam błędy. A jak coś zrobię nie tak? A jak ja mam być w wspólnocie tam jakimś e, odpowiedzialnym? Jak ja przecież mam e, tutaj, sobie nie radzę na przykład z jakimś grzechem albo mam jakiś problem. Tutaj jeszcze w moim życiu ta, te sfery są fajne, jest Panu, Panu Bogu oddane, ale ta jeszcze nie. No to jak ja, jak ja mogę. Znowu mówię, to nie chodzi o ekshibicjonizm jakiś tak i wszystkim, powiązanie wszystkiego, ale to, to jest po prostu pokazywanie, że ja też jestem słaby, też mam słabości. Przez tym sobie nie radzę, nie? To jeszcze z Panem Bogiem nad tym pracujemy. I wtedy bliskość się tworzy między ludźmi. Tak samo jak bliskość się tworzy z Panem Bogiem, dopiero wtedy, kiedy przed nim się otworzę w taki sposób, nie?